Okej, na tym skończyliśmy sobie rozmowę na temat wymian podczas trade deadline. Teraz przejdźmy do buyoutów, o których już kilka razy dzisiaj wspominaliśmy. Biorąc pod uwagę ten brak emocji podczas trade deadline, ten okres buyoutów był chyba o wiele bardziej ciekawszy i podczas niego znalazło sobie miejsce w nowych klubach kilku naprawdę ciekawych zawodników. Wiele osób uważa, że te buyouty wygrała drużyna Los Angeles Clippers, do której trafili Glenn Davis i Danny Granger. No i właśnie, czy rzeczywiście podpisanie dwóch tych graczy to jest takie wzmocnienie dla ekipy Doca Riversa? No i to najważniejsze pytanie, czy Glenn Davis załata tą dziurę pod koszem Clippers, która tam na ławce rezerwowych występuje już od kilku dobrych sezonów? Piotrek.
Znaczy na papierze to są naj, na pewno najlepsze ruchy pod względem samych nazwisk, natomiast jak będzie w rzeczywistości, to się, to się przekonamy. No. Clippers rzeczywiście dostają w Glenie Davisie dobrego zawodnika ofensywnie, natomiast on dziury w obronie z ławki rezerwowych pod koszem na pewno nie załata, bo nie ma po prostu takich umiejętności. To jest solidny zawodnik do tego, żeby rzucać po dwanaście czternaście punktów na mecz, zebrać parę piłek, ale nic poza tym. On nie, nie będzie bronił własnej strefy podkoszowej, bo po pierwsze nie ma zasięgu, nie umie, nie, przez swoją masę nie jest w stanie tak wysoko skakać, straszyć rękoma rywali, także on tutaj upgrade'em będzie tylko i wyłącznie po stronie atakowanej. Dużo większym moim zdaniem wzmocnieniem może być Danny Granger, zawodnik, który jeśli by złapał odpowiednią formę, no to pamiętajmy, to jest gracz, który potrafi rzucać powyżej dwudziestu punktów na mecz, a w, a w tym momencie Clippers ratowali się na pozycji numer trzy zawodnikami typu Matt Barnes, Hedo Turkoglu, który przez długi czas nie grał w ogóle w Orlando Magic, ewentualnie tam próbowali trochę Jareda Dudleya, Williego Greena, Reggie'ego Bullocka, także zawodników albo już po karierze takiej prawdziwej, albo zbyt wcześnie w tej karierze, o ile ta kariera w ogóle ma nastąpić. Także myślę, że największy potencjał na zrobienie jakiejś różnicy na plus daje tutaj Danny Granger. I tak jak powiedziałem, na papierze Clippers wygrali te buyouty.
No i Piotrek, ja ci powiem, że Matt Barnes to jest ostatnio świetny w Clippers. Naprawdę jest, jest świetny, ja nie poznaję tego zawodnika. On zarówno, <laughs> zarówno w ataku świetnie, świetnie rzuca te trójki, jak i w obronie pokazuje to, co zawsze, czyli agresywność, nieustępliwość. Co do Glena Davisa, ja myślę, że on w stosunku do takiego Byrona Mullensa, którego Clippers oddali na, na, na jego miejsce, to czy, czy Antona Jamisona, to i tak jest to <laughs> jakiś upgrade, powiedzmy, w obronie. Pamiętajmy, że Glenn Davis potrafi, no ma sporą siłę i on potrafi się z tymi wysokimi porządnie przepchać, natomiast jeżeli będzie miał do czynienia z jakimiś rozciągającymi grę czwórkami, no to tutaj będzie większy problem, bo on nie jest jakimś takim szybkim zawodnikiem, który będzie, będzie nadążał za takimi graczami. Z drugiej strony to jest gracz, który świetnie potrafi także wymuszać faule ofensywne i, i tutaj też to jest pewna dobra pozytywna umiejętność w obronie. Jeśli chodzi o Danny'ego Grangera, ja nie jestem taki optymistą jak ty, Piotrek, bo on już miał sporo czasu na, pokaza- na pokazanie tego, że, że może wrócić do tego poziomu, który prezentował wcześniej. Ja nie widzę, żeby w Clippers miał dostawać większe minuty niż, niż w Pacers. Duża nadzieja jest w tym, że J J Redick nie wróci na playoffy, bo J J Redick najprawdopodobniej nie wystąpi do końca sezonu zasadniczego i, i niewykluczone jest także, że, że w playoffach również nie wystąpi. Dlatego tutaj właśnie Reggie Bullock, Willie Green to są zawodnicy, którzy w tej chwili dostają minuty. No nie zapominajmy, że jest jeszcze Jared Dudley, który jest troszeczkę rozczarowaniem w tym sezonie, ale on całkiem nieźle rzuca za trzy punkty, lepiej niż Danny Granger. Także jeśli chodzi o Danny'ego Grangera, to największym jego atutem w, w barwach Clippers będzie, będzie z pewnością obrona. To jest, to jest zawodnik, który o tych swoich umiejętnościach obronnych nie zapomniał po tej kontuzji, to jest to, co mu pozostało i myślę, że, że właśnie tutaj w, w defensywie będzie największym upgrade'em dla Los Angeles Clippers.
No właśnie, ja nie wiem, czy te ruchy Los Angeles nieco przeceniane, bo tak jak wspomniał Paweł, one, one dają ekipie z Los Angeles głównie, głównie wartość w ofensywie, a tak naprawdę ani Glenn Davis, ani Danny Granger nie są dobrymi defensorami. Glenn Davis nie wiem, czy, nie wiem, czy byłby w stanie poradzić sobie z zawodnikami typu Dwight Howard, Marc Gasol czy Zach Randolph. No tak samo Danny Granger, wątpię, żeby, żeby jeszcze po tej kontuzji kolana mógł zastopować takiego Kevina Duranta chociażby i zrobić to lepiej niż Matt Barnes. I nie wiem, czy, czy te ruchy Clippers nie są po prostu przewartościowane. Jak, jak, jak to wygląda według was?
Ja bym tutaj, y, oczywiście w tej chwili sobie jakoś tam gdybamy, ale ja bym zdecydowanie poczekał, jak to będzie wdrażane przez, przez Doca Riversa, no bo pamiętajmy, mamy do czynienia z jednym z najlepszych trenerów w N B A i on, on jako pierwszy potrafił wykorzystać w drużynie walczącej o coś Nate'a Robinsona. On też jako pierwszy pokazał umiejętności Glena Davisa w playoffach. On też potrafił ukryć wszystkie niedostatki w, w grze Kendricka Perkinsa. Także to jest naprawdę trener, który potrafi zaskakiwać nie jeden raz. I myślę, że on znajdzie miejsce i dla Davisa, i dla, i dla Grangera. Zgadzam się z Pawłem co do tego, że nie można oczywiście przeceniać obu tych, obu tych nazwisk, bo, bo Davis nigdy nie będzie takim wzmocnieniem dla ławki rezerwowych pod koszem, przede wszystkim w obronie, jak chociażby Omer Asik jest w Houston Rockets, a Danny Granger no, nie będzie tym stoperem na, na Kevina Duranta czy innych bardzo dobrych niskich skrzydłowych. Natomiast to wciąż jest Tak jak Paweł powiedział, upgrade w stosunku do Byrona Mullensa czy Antona Jamisona, ale jak w przypadku Grangera to na pewno upgrade do Reggie'ego Bullocka, Williego Greena. Wiadomo, Matt Barnes oczywiście ostatnio jest świetny, ale Matt Barnes dla mnie to jest rezerwowy zawodnik i on powinien z ławki wchodzić. Natomiast patrząc na to, na pozostałych też graczy, którzy zostali wykup-, których kontrakty były wykupione, to dla mnie wciąż e, Davis i Granger mają największy potencjał do, do zrobienia czegoś dobrego dla swojej drużyny.
Poza tym, Krzysiek, pamiętaj, że jeżeli nawet będzie ten potencjalny matchup, potencjalny pojedynek Houston Rockets Los Angeles Clippers w pierwszej rundzie, na który się zapowiada, to, to przecież Glenn Davis przeciwko Dwightowi Howardowi będzie grał trzy cztery minuty, będzie wchodził w rezerwowych line-upach i, i grał, próbował bronić Omera Ashika, który jakimś dominatorem ofensywy nie jest, także myślę, że w takich ustawieniach na rezerwowe minuty Davis jest wystarczająco dobry, żeby, żeby w jakiś sposób tutaj sobie poradzić.
No wiesz, tylko, tylko co jeśli, co jeśli DeAndre Jordan albo Blake Griffin wylecą z faulami? To już kilka razy widzieliśmy w seriach Clippers z Grizzlies chociażby.
To będzie, będzie
To i tak Glenn Davis będzie lepszy niż Ryan Hollins.
każdy będzie lepszy niż Ryan Hollins i Byron Mullens, ale w przypadku chociażby takiego pojedynku z Houston Rockets, no to co, no to wtedy Doc Rivers przejdzie do taktyki Haka Dwight, no i będzie Howard wędrował regularnie na linii osobistych i tyle.
Poza tym, Krzysiek, mam do ciebie teraz takie pytanie, bo była taka mowa podczas podpisywania Glena Davisa, był dylemat pomiędzy Brooklyn Clippers, kto weźmie Glena Davisa i kto weźmie Jasona Collinsa. Jason Collins jest znakomitym defensorem, więc ty widziałbyś w Los Angeles Clippers bardziej Jasona Collinsa niż Glena Davisa?
Oj, wiesz co? Nie wiem. Wątpię, żeby Jason Collins był tak dobrym defensorem, żeby, żeby coś zmienić na ławce Clippers. No, ja mam z Clippers ten problem, że widziałem ich wszystkie serie przeciwko Memphis Grizzlies, kiedy brak tego podkoszowego był, był bardzo wyraźny. Kiedy DeAndre Jordan zupełnie nie istniał w pojedynkach przeciwko Markowi Gasolowi. No i tak naprawdę za niego nie miał, nie miał kto wejść, a tak samo może być przecież tym razem, jeśli, jeśli Clippers na swojej drodze spotkają chociażby Niedźwiadki. No i czy wtedy lepszą opcją niż Glenn Davis byłby Jason Collins? Kto wie, kto wie, to jest, to jest ciało, które, które trudno przepchnąć. Oczywiście Glena Davisa też trudno przepchnąć, ale on popełnia bardzo dużo błędów w defensywie. Jason Collins jest doświadczonym zawodnikiem, jest, lepiej się ustawia, lepiej walczy o zbiórki. Glenn Davis mógłby bardzo marnie wyglądać naprzeciwko Marka Gasola i Isaaca Randolpha.
No cóż, obawiam się, że w tym sezonie Clippers niekoniecznie muszą się o tym przekonywać. Aczkolwiek DeAndre Jordan zrobił bardzo duży postęp, a Marc Gasol po tej kontuzji nie jest tak dobrym zawodnikiem jak, jak jeszcze sezon temu.
No dobra, no ale tak jak już kilka razy mówiliśmy, no możemy sobie gdybać, to wszystko nam wyjdzie, wyjdzie w praniu. Ja z kolei, jeśli chodzi o ten okres buyoutów, nie wiem, czy się ze mną zgodzicie. Uważam mimo wszystko, że największym przechwytem był, było pozyskanie przez Oklahoma City Thunder Carona, Carona Butlera, bo grzmotom brakowało, brakowało wsparcia na pozycję numer trzy. Tam za Kevinem Durantem, no nie jestem nawet w stanie tak na szybko wymienić zawodnika, który, który wchodził z ławki. No jest Perry Jones, ale on raczej nie dostaje dużych minut od Scotta Brooksa. Tam chwilami przewijał się jeszcze z tego co pamiętam Ryan Gomes, ale nawet nie wiem, czy on jeszcze jest w ekipie z...
No już nie ma.
Już nie ma, no właśnie, już go nie ma w ekipie z Oklahomy. No a Caron Butler może grać te dwadzieścia, piętnaście dwadzieścia minut w playoffach, dać Kevinowi, otworzyć Kevinowi Durantowi miejsce na, na pozycji numer cztery w starciach z tymi, z tymi największymi drużynami w N B A, aby Scott Brooks wreszcie mógł spróbować granie small ballem i pos-, pos-, posadzenie na ławce Kendricka Perkinsa. Jak uważacie, czy, czy Caron Butler może sprawdzić się w Oklahomie City Thunder?
No to jest na pewno zawodnik, który przez te wszystkie lata pokazał, jak jest przede wszystkim mądrym graczem, że on tutaj na pewno nie wniesie jakiegoś pierwiastka szaleństwa, a to zresztą to jest zupełnie niepotrzebne w Thunder. Ja się oczywiście martwię tym, że przyjście Butlera zabierze minuty Perry'ego Jonesa, natomiast jak w tej chwili sprawdziłem, według Basketball Reference Perry Jones najwięcej czasu na parkiecie spędza na pozycji numer cztery. I Perry Jones najczęściej pojawia się w tych niskich składach jako silny skrzydłowy, co mnie też w tej chwili, powiem szczerze, dosyć mocno zaskoczyło. No ale no jest jak jest. Dużo minut za Kevina Duranta na pozycji numer trzy Butler nie dostanie. Raczej będzie, podejrzewam, szukanie tutaj ustawień Durant obok, obok Butlera i próba odciążenia Duranta w obronie właśnie, żeby to Butler grał przeciwko innym niskim skrzydłowym, żeby próbował ich zatrzymywać. E, także to w tym kierunku, myślę, będzie szedł ten ruch. E, nie wiem, nie wiem, nie umiem ocenić w tej chwili tego w porównaniu do, do Clippers, no bo tak jak mówię, to jest wciąż, e, tak jak w przypadku Glena Davisa mamy już jakieś tam dwa krótkie epizody, ale Caron Butler jeszcze nic nie zagrał, e, także jak dla mnie to jest jeszcze zbyt dużo znaków zapytania, natomiast potencjał jak najbardziej na dobry ruch jest.
Moim zdaniem na pewno będzie to lepszy zawodnik dla Thunder niż chociażby Iman Shumpert, po którego chcieli handlować z New York Knicks i, i którego wymiana nie doszła do skutku ze względu na jego kontuzję kolana. Natomiast dobrze, że mówimy o Caronie Butlerze zaraz po tym, jak mówiliśmy o Los Angeles Clippers, bo moim zdaniem Caron Butler przez te ostatnie dwa sezony, w których występował w Clippersach, on jednak był zawodnikiem, który dosyć mocno zawodził w playoffach, zwłaszcza. To był gracz, który w sezonie regularnym grał jeszcze jako tako przyzwoicie, ale potem, kiedy, kiedy przychodziło do playoffów, to, to przynajmniej ja miałem takie wrażenie, że, że trochę się nie sprawdzał, że on miał grozić tym rzutem za trzy, ten rzut za trzy mu nie siedział.
I myślę, że był, był jedną z przyczyn tych wcześniejszych niż chcieliby tego właściciele Clippers porażek w, w odpowiednio drugiej i pierwszej rundzie playoffów w ostatnich latach. I myślę, że dopiero teraz przekonamy się, czy to był wyjątek, czy to była reguła, bo, bo Caron Butler ma potencjał, ma możliwości tego, żeby regularnie trafiać za trzy punkty. Potrafił mieć nawet w Bucks w tym, w tym sezonie mecze na, na bardzo imponującym poziomie, ale na pozycji numer trzy w Oklahomie była dziura, myślę, że teraz się wypełni. Nie traktowałbym tego ruchu jako coś więcej, Krzysiek, niż pozyskanie Grangera czy Davisa, na pewno nie.
A zdziwiło was to, że, że Caron Butler wybrał właśnie Oklahomę, bo sporo mówiło się, że, że on może trafić do San Antonio Spurs, może powrócić na stare śmiecie do Miami, a jednak wybrał tych młodych Thunder. Czy to jest dla was niespodzianka?
Ja do końca nie brałem poważnie tych plotek o Miami i o San Antonio, z tego względu, że zarówno jedna, jak i druga drużyna jest na tych pozycjach dość mocno obsadzona. W Miami oczywiście poza LeBronem jest Shane Battier, jest Rashard Lewis, jest Michael Beasley, także tam już jest cała koalicja zawodników, którzy grają na pozycji, na którą jakby ewentualnie przyjść Caron Butler. W San Antonio jest podobnie, jest Kawhi Leonard, jest Danny Green, który może grać też jako trójka, z ławki jest, jest Matt Bonner, także tam też za bardzo tego, tego wszystkiego nie widziałem. No i te, ci Thunder jakoś tak w miarę sensownie to, to wygląda. Oczywiście w sytuacji, kiedy Scott Brooks nie jest przekonany do Perry'ego Jonesa i nie daje mu więcej niż te dziesięć minut gry na mecz. Także ja się mniej więcej tego spodziewałem. Znaczy spodziewałem się, że to nie będą na pewno Miami Heat. I więc pod tym względem to nie jest dla mnie niespodzianka.
No cóż, ja mimo wszystko myślałem, że Caron Butler trafi do San Antonio Spurs. Tutaj Piotrek mówi, że oni są, że Spurs są mocni w pozycji numer trzy, ale jeszcze miesiąc temu tam w pierwszym składzie na trójce wychodził Otius Jeffers, który, którego w tej chwili w N B A nie ma, bo, bo był pozyskany tylko po to, tylko po to, żeby w tym składzie wychodzić, bo wszyscy doznali kontuzji i te kontuzje mogą się znowu pojawić, bo, bo jednak wszyscy ci gracze mieli problemy zdrowotne w tym sezonie i dlatego myślałem, że Caron Butler trafi właśnie tam. Rzeczywiście najwięcej mówiło się o Miami Heat. Było nawet przekonanie, że zwolnienie Rogera Masona juniora i ten deal z Sacramento Kings był wykonany tylko i, tylko i wyłącznie po to, żeby przy okresie, przy czasie buyoutu pozyskać Carona Butlera. No, no cóż, stało się inaczej. Na pewno trafił do drużyny, gdzie będzie miał najwięcej szans na grę i drużyny, która najbardziej potrzebowała wzmocnienia na tą pozycję, także myślę, że, że, że to dobrze, że trafił właśnie tam.